Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacies, family.
Siemanko, cześć, witajcie w kolejnych autodetailingowych testach. Dzisiaj sprawdzamy Meguiarsa, Meguiarsa, nieważne jakbyśmy to powiedzieli, ważne, że jest to środek PlastX. Mamy tutaj Saaba, który ma mocno zmatowiałe reflektory i spróbujemy wypolerować w jednym prostym kroku. Zobaczymy, czy e, miękka, średnio miękka gąbka plus PlastX jest w stanie wydobyć e, pełną transparentność tego elementu. Normalnie na początku byśmy rozszlifowali te wszystkie degradacje różnymi gradacjami papieru i wtedy dopiero przeszlibyśmy do polerowania odpowiednią pastą polerską. W tym wypadku jednak mamy nadzieję, że PlastX plus te zmatowienia nie są na tyle mocne, a sam PlastX jest na tyle mocny, aby je usunąć. Spójrzcie, jak reflektory wyglądają z bliska.
So I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined.
Czas na test. To jest po prostu y, struktura zwykłej pasty polerskiej z, o lekkim zabarwieniu niebieskim, zielonkawym, niebieskim.
I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me, telling me things about rap.
Zapach dosyć przyjemny, niechemiczny.
Me off track, no, no.
No i zaraz zobaczymy, co jesteśmy w stanie uzyskać.
Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my mission, wondering what was I thinking? Living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong. One shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining. Getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. I've been keeping real, I've been doing what I feel. I've been out here trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone. I, I, I come from a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they
A teraz wytrzemy i zobaczymy, jaki jest efekt. Tak jak widzicie, to jest efekt po użyciu środka PlastX. W tym wypadku no nie jest to rewelacyjny efekt, tak? Nawet nie jest to zadowalający efekt. Pasta jest średnio ścierna, nie jest mocna. W tym wypadku trzeba było rozszlifować, a dopiero potem przejść do korekty tego klosza. No i tyle. Środek bodajże zapłaciłem za niego czterdzieści siedem albo pięćdziesiąt złotych za dwieście trzydzieści sześć mililitrów, około, czy dwieście czterdzieści sześć. Środek jest porównywalnie droższy, e, znacznie droższy niż inne pasty polerskie, tak? Dlatego, że jeden litr Plastixa to jest około dwieście złotych, względem Mancerny, na przykład jakiejś mocno ściernej, to jest koszt sto złotych. Tak to wygląda, moi drodzy. Spójrzcie teraz na ten efekt z bliska.
I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's But the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home. I can do it on my own, but sometimes it gets cold like.
Zróbmy jeszcze szybki rzut oka na drugą lampę, która nie była polerowana i teraz będziecie mogli zobaczyć tą różnicę. Jeżeli taki efekt Was zadowala, to PlastX będzie dla Was dobry.
Nothing's what it seems, got a pocket full of dreams in the world that'll freeze, so enjoy the warm breeze. I'm just living my life, yeah.
A więc dzięki za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia do kolejnych produkcji, zostawcie łapkę, komentarz i oczywiście wciśnijcie subskrypcję. Na razie!
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a